Na jaw wyszły poruszające wieści o rodzinie Clarke. Łzy wzruszenia odbierają mowę. Tego nikt się nie spodziewał. Informacje, które ujrzały światło dzienne, wywołały falę ogromnego wzruszenia. Łzy płyną, a fani są w szoku. Wielka wymiana, od pięcioraczków w Horyńcu do krytyki w Tajlandii. Rodzina Clarke. To nazwisko w Polsce stało się synonimem spektakularnego wydarzenia z 2023 roku, kiedy na świat przyszły pięcioraczki. Historia polsko-brytyjskiej pary, Dominiki i Vincenta, stała się natychmiast gotowym materiałem na film, bo taki poród to ewenement. Niestety, radość była niepełna, jeden z chłopców, Henry, zmarł zaledwie po 3 dniach. To był start, który naznaczył ich publiczną obecność. Dziś rodzina liczy 10 dzieci i, co ciekawe, w ogóle nie mieszka w Polsce. Dominika i Vincent Clarke podjęli decyzję o przeprowadzce z podkarpackiego Horyńca Zdroju do Tajlandii. Od tego czasu ich życie jest regularnie relacjonowane w mediach społecznościowych, gdzie zgromadzili spore grono obserwujących. To właśnie tam, w egzotycznej scenerii, toczy się ich codzienna walka, wielodzietna proza życia, problemy finansowe i próba zbudowania normalności na drugim końcu świata. Decyzja o Tajlandii, choć dla wielu niezrozumiała, zdaje się być ich sposobem na ucieczkę przed natłokiem i być może przed polskim życiem, które szybko zaczęło weryfikować ich finansowe możliwości. Dominika Clarke wielokrotnie sygnalizowała, że choć zmagają się z kłopotami, to powrót do kraju nie wchodzi w grę. W Tajlandii próbują zarabiać na życie, stawiając na pierwszym miejscu, jak podkreśla Dominika, dobro dzieci. Życie na widoku i koszty krytyki. W dobie mediów społecznościowych każda decyzja rodziny Clarke jest natychmiast poddana publicznej ocenie. Publikowanie życia na taką skalę ma swoją cenę. Oprócz wyrazów podziwu za logistykę i codzienną wytrwałość Clarke'owie regularnie spotykają się z ostrą krytyką.
Zarzuty dotyczą często warunków życia, a internauci nie oszczędzają słów. W pewnym momencie ta krytyka musiała przekroczyć jakąś granicę, bo Dominika Clarke, cytowana przez Plejadę, zapowiedziała, że podejmie kroki prawne przeciwko najbardziej zajadłym krytykom. To pokazuje, że cienka granica między relacjonowaniem a hejtem została przekroczona. Rodzina, która dobrowolnie wystawia się na widok, musi nagle zacząć bronić swojego prawa do prywatności i własnych decyzji. Paradoksem jest to, że chociaż borykają się z wyzwaniami, to właśnie Tajlandia, z jej niższymi kosztami utrzymania i innym klimatem społecznym, stała się dla nich bezpieczną przystanią. Czy faktycznie jest to stabilne rozwiązanie, czy tylko ucieczka w egzotykę? Czas pokaże. Ważne jest to, że Dominika Clarke wciąż walczy, co widać po jej medialnej determinacji, by utrzymać ten nietypowy styl życia. Refleksja na małą skalę. Niedawny post Dominiki Clarke w mediach społecznościowych dał ciekawe spojrzenie na ich perspektywę. Opublikowała zdjęcie, na którym widać jedynie jej męża, starszą córkę i jedno z pięcioraczków. Post był poświęcony myśleniu o mniejszych rodzinach, sytuacji, która dla Clarke'ów, wychowujących 10 dzieci, jest po prostu abstrakcyjna. Rodzina 2+2 to zupełnie inne doświadczenie. Nagle robi się tak spokojnie, tak cicho, że aż człowiek nie wie, co ze sobą zrobić. Kiedy mam okazję przez chwilę funkcjonować w mniejszej wersji naszej rodziny, daje mi to naprawdę inną perspektywę na nasze życie. Napisała Dominika Clarke. Ten wpis wywołał falę komentarzy, które były dość podzielone. Naturalnie, znalazło się wsparcie i podziw ze strony osób mających małe rodziny, 2+1, które ledwo ogarniają chaos dnia codziennego, a co dopiero taką armię. Ale był to też pretekst do szerszej dyskusji o różnych modelach życia rodzinnego i o tym, jak subiektywne jest poczucie dużej czy małej rodziny. Dla Clarke'ów 10 dzieci to nowa norma. 2+2 to zupełnie inna bajka, urocza, spokojna, przewidywalna.
Ale ja absolutnie nie wyobrażam sobie takiego życia na co dzień. Moje serce bije w rytmie dużej rodziny, głośnej, chaotycznej, pełnej śmiechu, bieganiny i niekończących się historii. Podsumowała myśl mama pięcioraczku.